Dzień dobry ze Słowem. Kochani, dziś ósmy dzień grudnia, niedziela, druga niedziela Adwentu, która zbiega się z uroczystością Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Dla wielu z nas z pewnością bardzo bliska, bardzo szczególna uroczystość i ona dzisiaj właśnie w niedzielę nam nastaje także mamy taką kumulację świętowania. Niech to będzie dla was szczególnie dobry, błogosławiony rodzinny czas. Dzisiaj ta niedziela, ten czas wzmożonego świętowania i przez to, że mamy niedzielę i przez to, że jest to właśnie uroczystość niepokalonego poczęcia Maryi. Za chwilę wysłuchamy słowa Bożego na ten dzisiejszy dzień takiego bliskiego, domowego, ciepłego słowa Bożego. Ja myślę, że usłyszymy to też. Mocno, dość mocno w komentarzu ojca Michała Legana i wspólnie się pomodlimy na tę dzisiejszą niedzielę. Posłuchajmy Słowa Bożego. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł, Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej, Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan, Bóg, da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła, jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział, Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu. Ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Obraz, który nam towarzyszy w dzisiejszej Ewangelii, to bardzo, bardzo zwyczajny dom, bardzo, bardzo zwyczajnych ludzi. Dom, w którym jest cicho i spokojnie, i w którym pozornie nie dzieje się nic wielkiego, a jednocześnie dom, który jest właśnie wypełniony obecnością archanielską, wypełniony jest obecnością ognistego, przeczystego ducha, który. Cały drżący ze szczęścia przychodzi do zwykłej dziewczyny, żeby jej powiedzieć, że wypełnił się czas i nadchodzi era mesjańska. To drżenie mistyczne niech będzie obecne także w naszym życiu, w naszych duszach. I dlatego módlmy się wspólnie. Jeżeli w tej modlitwie chciałbyś szczególnie polecać Bogu jakąś swoją intencję, to wpisz ją w komentarzu. Panie Jezu Chryste, w tym dniu, w którym czcimy niepokalane poczęcie Twojej y, ukochanej matki, powierzamy w Twoje ręce nasz los i przez jej wstawiennictwo błagamy, byś wypełniał nasze życie dobrą nowiną przynoszoną przez święte anioły. Ty, Panie, żyjesz i królujesz na wieki wieków. Jak codziennie bardzo Wam dziękuję za komentarze, za to, że pojawiają się Wasze intencje w tych komentarzach. My odpowiadamy na nie słowem Bożym, słowem pokrzepienia, wsparcia w tych intencjach Waszej modlitwy. Dziękuję Wam za to. To piękne świadectwo wiary i takiej, takiej komunikacji, Bożej komunikacji między nami, którzy Budzik Siewcy tworzymy, wami, wami, którzy go odbieracie, którzy modlicie się tym słowem. Dzięki Wam bardzo serdecznie i zapraszam. Wpisujcie swoje intencje w komentarze. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was.